SłowoBoże na dziś, wtorek, ósmego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Galatów. Bracia, słyszeliście o moim wcześniejszym postępowaniu, gdy jeszcze wyznawałem judaizm, jak z niezwykłą gorliwością zwalczałem Kościół Boży i usiłowałem go zniszczyć, jak w żarliwości dla judaizmu przewyższałem wielu moich rówieśników z mego narodu, jak byłem szczególnie wielkim zapaleńcem w zachowywaniu tradycji moich przodków. Gdy jednak spodobało się temu, który wybrał mnie jeszcze w łonie matki mojej i powołał łaską swoją, aby objawić Syna swego we mnie, bym Ewangelię o Nim głosił poganom, natychmiast, nie radząc się ciała i krwi, ani nie udając się do Jerozolimy, do tych, którzy apostołami stali się pierwej niż ja, skierowałem się do Arabii, a później znowu wróciłem do Damaszku. Następnie trzy lata później udałem się do Jerozolimy, aby poznać się z Kefasem i zatrzymałem się u niego tylko piętnaście dni. Spośród zaś innych, którzy należą do grona apostołów, widziałem jedynie Jakuba, brata pańskiego. A Bóg jest mi świadkiem, że w tym, co tu do was piszę, nie kłamię. Potem udałem się do krain Syrii i Cylicji. Kościołom zaś chrześcijańskim w Judei pozostawałem osobiście nieznany. Docierała do nich jedynie wieść. Ten, co dawniej nas prześladował, teraz jako dobrą nowinę głosi wiarę, którą wcześniej usiłował wytępić, i wielbili Boga z mego powodu. Oto SłowoBoże. Psalm responsoryjny sto trzydziesty dziewiąty. Prowadź mnie, Panie, swą drogą odwieczną. Przenikasz i znasz mnie, Panie, Ty wiesz, kiedy siedzę i wstaję. Z daleka spostrzegasz moje myśli, przyglądasz się, jak spoczywam i chodzę, i znasz wszystkie moje drogi. Prowadź mnie, Panie, swą drogą odwieczną. Ty bowiem stworzyłeś moje wnętrze i utkałeś mnie w łonie mej matki. Sławię Cię, że mnie tak cudownie stworzyłeś, godne podziwu są Twoje dzieła. Prowadź mnie, Panie, swą drogą odwieczną. I duszę moją znasz do głębi, nie byłem dla Ciebie tajemnicą, kiedy w ukryciu nabierałem kształtów utkany we wnętrzu ziemi. Prowadź mnie, Panie, swą drogą odwieczną. Alleluja, alleluja, alleluja. Błogosławieni ci, którzy słuchają Słowa Bożego i zachowują je wiernie. Alleluja, alleluja, alleluja. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Jezus przyszedł do jednej wsi. Tam pewna niewiasta imieniem Marta przyjęła go w swoim domu. Miała ona siostrę imieniem Maria, która usiadłszy u nóg Pana słuchała jego słowa. Marta zaś uwijała się około rozmaitych posług, a stanąwszy przy nim rzekła: Panie, czy ci to obojętne, że moja siostra zostawiła mnie samą przy usługiwaniu? Powiedz jej, żeby mi pomogła. A Pan jej odpowiedział: Marto, Marto, martwisz się i niepokoisz o wiele, a potrzeba mało albo tylko jednego. Maria obrała najlepszą cząstkę, której nie będzie pozbawiona. Oto słowo Pańskie.